Wołyń bez mitów trzy. Świadkowie, działacze, historycy, publicyści. Trzecia część kultowej książki odkłamującej historię i przywracającej pamięć ofiarom. Dostępna na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w czwartek zapraszam na kolejny odcinek mojego cyklu Terror Głupoty. Cyklu, który Państwo przyjmujecie z coraz większym zainteresowaniem. A zaczynam od Krakowa, od mojego rodzinnego Krakowa, w którym to być może powstanie coś, co wielce czcigodny poseł PiSu Andrzej Adamczyk nazywa podatkiem od biedy, konkretnie strefa czystego transportu. W strefie czystego transportu ma objąć cały Kraków, no bo co sobie będzie żałował pan prezydent Miszalski i jego akolici z Platformy Obywatelskiej. Strefa czystego transportu ma być w, w preludium do tego, żeby zakazać w ogóle wjazdu do Krakowa samochodom starszym niż. I to spo-, spowoduje rewolucję komunikacyjną w Krakowie, tylko nie w takim sposób, jak trzeba. Poseł Adamczyk, który nawiasem mówiąc w czasach rządów PiS był jednym z inicjatorów stref czystego transportu, zmienił zdanie, jak się okazuje, późno, bo późno, ale lepiej późno niż wcale. Sformułował był czternaście zarzutów wobec strefy czystego transportu, którą w Krakowie wprowadzono w nocy z jedenastego na dwunastego czerwca. I cóż takiego zarzuca tej strefie wielce czcigodny poseł Adamczyk? Otóż zarzuca, że wprowadza drastyczne ograniczenia w dostępie do znacznej części miasta dla właścicieli pojazdów, które nie spełniają określonych norm spalin. Uchwała nie uwzględnia w wystarczającym stopniu interesów mieszkańców, w tym osób starszych, niezamożnych oraz prowadzących działalność gospodarczą. Cóż takiego zawdzięcza, za, zarzuca wielce czcigodny poseł Andrzej Adamczyk uchwale, którą, jak przypomnijmy, sam pomagał wprowadzać w życie w czasach PiSu. Otóż uchwała zarzuca jej dyskryminację nie tylko mieszkańców Krakowa, ale szczególnie tych mieszkających w aglomeracji krakowskiej. Także, także zobaczymy. No, strefa czystego transportu, oczywiście idiotyzm lewacki w Krakowie, który spowoduje tylko nieprawdopodobne zamieszania w życiu. I poseł Adamczyk, który protestuje przeciwko strefie czystego transportu, <laughs> którą to pomagał sam wprowadzać w czasach PiSu. To trochę tak samo jak pan minister Mora-, pan premier Morawiecki, który w czasach PiSu wprowadzał Zielony Ład, a teraz chodzi na demonstrację przeciwko niemu. To Kraków. A teraz Warszawa. Jeszcze większy cyrk się dzieje, bo właśnie radni dzielnicy Wesoła i Bemowo negatywnie zaopiniowali projekty wprowadzające nocną prohibicję w Warszawie. W Warszawie, nie wiem czy Państwo wiecie, toczy się między dzielnicami spór, który potwierdza słuszność diagnozy Stefana Kisielewskiego, że socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. I takim problemem nieznanym w żadnym innym ustroju jest kwestia zakazu alkoholu. Dupiarz i jego administracja wpadli na to, żeby zakazać nocnej sprzedaży alkoholu w całej Warszawie, ale tylko część dzielnic się na to zgadza. W rezultacie na przykład Mokotów i, i Śródmieście chcą wprowadzić zakaz, ale Ochota, ale Wesoła i Bemowo już nie. To doprowadzi do tej, do takiej sytuacji, że w Warszawie, być może jako w jedynym mieście na świecie, prohibicja nocna alkoholowa będzie <laughs> obowiązywać częściowo. I będzie to prowadzić do takiego paradoksu, że jak ktoś mieszka przy ulicy, która przebiega na granicy między dwiema dzielnicami, to będzie mógł iść ze swojego mieszkania, z bloku wyjść i iść w prawą stronę i kupić sobie alkohol, ale pójść w lewą stronę i już nie kupić sobie alkoholu. Co to spowoduje? To spowoduje oczywiście rozrost szarej strefy, powrót melin i nową usługę, czyli tak zwane pogotowie alkoholowe, że tam młodzi, zaradni ludzie będą kupować w duże ilości alkoholu dniem, żeby w nocy dostarczać je tym, którzy sobie zamówią. Także ci, którzy będą chcieli pić alkohol, i tak będą pili, tylko będą, będą yy, musieli za niego więcej płacić. Któż taki w ogóle, w ogóle wpadł na pomysł tej nocnej prohibicji? No, poza dupiarzem jeszcze radni klubu Lewica i taka organizacja Miasto jest Nasze. Co, te, co proponują te, te uchwały? Otóż proponują to, żeby nocą zakazać sprzedaży napojów alkoholowych także na stacjach benzynowych, przy czym różnią się definicją pojęcia słowa noc, bo o ile, bo o ile klub Lewica i Stowarzyszenie Miasto jest Nasze proponuje prohibicję w godzinach od dziesiątej wieczór do szóstej rano, o tyle dupiarz chciałby tą, pro, tą prohibicję zaczynać od dwudziestej trzeciej i trwać do do szóstej rano, także nie są w stanie się nawet dogadać między sobą. I teraz nie są też się w stanie dogadać, gdzie ma być ta prohibicja, ponieważ ma obowiązywać w sklepach i na stacjach benzynowych, ale ma nie obejmować restauracji, barów, pubów i tak dalej. No ja już widzę, jak na przykład koncern jakiś międzynarodowy mający w Warszawie stację paliw sobie dodatkowo <laughs> bohatersko założy na przykład klub, klub nocny przy tej stacji paliw i będzie można powiedzieć, no gdzie ty jedziesz, sąsiedzie, teraz w nocy? Samochodem jadę do klubu nocnego <laughs> zatankować, <laughs> ale to będzie miało wtedy nową, nową, yy, nowe znaczenie. Yy, wypowiedzieli się też w tej sprawie radni dzielnicy Wesoła, czyli tej dzielnicy już na samych obrzeżach Warszawy, i oni też są, też są negatywnie ustosunkowani do tego projektu. Yy, przeciwko prohibicji jedenastu radnych, sześciu <laughs> za, trzech wstrzymało się, trzech wstrzymało się od głosu, także Także nie, nawet, nawet Wesoła, no Wesoła to jest miasto, to jest takie miejsce, gdzie jest kilka ważnych, dużych stacji paliw. One pewnie mają, pewnie by straciły dużą część obrotów. Także, Także idiotyczna zupełnie inicjatywa, która nie jest, jest tak głupia, że nawet radni, z których większość składa się z Platformy Obywatelskiej, nie chcą ją prze, nie chcą jej przegłosowywać. Przenieśmy się teraz na chwilę do Niemiec. Otóż Niemiecki Instytut Badania Gospodarki jest takie ciało finansowane z budżetu państwa. W związku z tym, że jest finansowane z budżetu państwa i prowadzi statystyki, to zawsze prowadzi takie statystyki, jakie są wygodne dla niemieckiego rządu. Coś jak u towarzysza Stalina, że niezależnie od tego, kto głosuje, niezależnie od tego, kto głosuje, ważne jest, kto liczy głosów. I, i cóż takiego opublikował Niemiecki Instytut Badania Gospodarki? To jest bardzo ciekawy sondaż. Opublikował badanie, z którego <laughs> wynika, że dziewięćdziesiąt osiem procent imigrantów, którzy przyjechali do Niemiec w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dziewiętnastego, chce zostać w swojej nowej ojczyźnie i zdobyć obywatelstwo. Już wnioski o nadanie niemieckiego obywatelstwa chętnie składają przybysze z Syrii, Afganistanu, Iraku, Erytrei, Somalii i Iranu, a niemieckie urzędy najczęściej przyznają obywatelstwo Syryjczykom. Dlaczego akurat Syryjczykom, a nie Erytrejczykom? Tego nie wiadomo. Niemiecki Instytut Badania Gospodarki nie daje na to, na to odpowiedź. Wiadomo tylko, że rekordowy pod względem obywatelstw był rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy niemiecki paszport przyznano dwustu pięćdziesięciu tysiącom, tysiącom osób. No to zmieni się teraz mapa Niemiec. Ja się, ja się zastanawiam, jak to wpłynie na kwestie polityczne. Kogo, na kogo będą głosować ci, nie, ci imigranci, którzy właśnie przestali być imigrantami i stali się obywatelami Niemiec. Tymczasem przenieśmy się do Londynu, proszę Państwa, bo w, w Londynie zniknęły z Notting Hill, czyli z takiej eleganckiej, luksusowej dzielnicy, zniknęły kolorowe elewacje. A dlaczego zniknęły? Dlatego, że mieszkańcy zorganizowali protest przeciwko tłumom, którzy przyjeżdżali do tej dzielnicy, żeby się tam fotografować na tle słynnych, słynnych domów tej dzielnicy, o których zrobiło się głośno po filmie, po słynnym filmie, w którym Julia Roberts występowała z Hugh Grantem. I mało tego, protest objął, część, protest spowodował, że część właścicieli zdecydowała się przemalować elewację swoich domów na czerń i grafit, a przy wejściach do domów zamontować tablice ostrzegawcze ze znakiem, że nie wolno się fotografować i barierki uniemożliwiające dostęp do schodów, czyli sami sobie mieszkańcy Notting Hill yy, utrudniają wejście do własnych domów. Mówię o tym dlatego, że to jest że to jest o tyle ciekawe, że jest to najbardziej kuriozalny ze wszystkich ruchów wymierzonych w ograniczenie turystów. Bo właśnie skoro się skończyły wakacje i myśleliśmy dużo o turystyce, to trzeba powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty był rekordowym rokiem, jak chodzi o terror głupoty w obszarze turystyki. No bo tak, w Notting Hill, wprawdzie jeszcze nie urzędowo, ale spontanicznie, pod wpływem propagandy mieszkańcy sobie przemalowują domy. Cinque Terre, czyli taki, taki masyw, łańcuch górski we Włoszech, tam z kolei wprowadzono kontrolę obuwia i ruch jednokierunkowy. Po co kontrolę obuwia? Otóż dlatego, że lokalny samorząd doszedł do wniosku, że spacerowanie po górskich szlakach w klapkach czy sandałach na ciężkiej podeszwie jest niebezpieczne, więc zakazano tego. A w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zaczęto przepisy egzekwować, także kto chce się wybrać na wędrówkę po Cinque Terre, musi liczyć się z tym, że przy wejściu do, na szlak będzie stała żandarmeria i sprawdzi, jakie ma buty. Oczywiście w socjalizmie, <laughs> jak to w socjalizmie, socjaliści nie uwzględnili, nie uwzględnili, że jak ktoś bardzo będzie chciał wejść w klapkach, to po prostu do, do plecaka, w którym niesie termos z herbatą czy z jakimiś napojami i kanapki na szlak, to sobie po prostu jeszcze włoży klapki i zmieni je zaraz po przejściu posterunku kontrolnego. No właśnie, na najbardziej zatłoczonych też trasach na Cinque Terre wprowadzono ruch jednokierunkowy, żeby poprawić płynność poruszania się. Widocznie dane dotyczące płynności poruszania się muszą być <laughs> zgodne z jakimiś wskaźnikami tajemniczymi. Nowy zakaz w Barcelonie. W Barcelonie zakazano selfie poza wyznaczonymi strefami <clears throat> i, i w związku z tym, że w Barcelonie znajduje się Sagrada Familia, to jest ten słynny kościół zaprojektowany przez Gaudiego i jest to jeden z najbardziej fotografowanych zabytków świata, to rosnąca popularność mediów społecznościowych spowodowała, że każdy tam turysta, który przyjeżdżał, chciał sobie zrobić selfie na tle Sagrada Familia i to zdaniem władz Barcelony spowodowało powstanie tłumów turystów, które blokowały schody metra i przejścia, co owocowało chaosem komunikacyjnym. Cóż takiego zrobiły więc władze Barcelony? Wprowadziły specjalną strefę selfie, która ma powierzchnię ponad sześć tysięcy metrów kwadratowych i tylko tam można robić sobie selfie na tle Sagrada Familia. Wszystko oczywiście o, w trosce o y, większy komfort mieszkańców. W Hiszpanii władze kurortu Benidorm postanowiły ograniczyć korzystanie z elektrycznych skuterów i wózków przeznaczonych dla osób z niepełnosprawnościami. Wszystko dlatego, że były one wynajmowane przez zdrowych turystów w celach rekreacyjnych, co prowadziło do kolizji i utrudniało ruch pieszym. Także patrzcie Państwo, nawet niepełnosprawnych potrafili, potrafili pokrzywdzić i i im utrudnić życie. Jest też kara. pięćset euro grozi temu, kto będąc zdrowy pożycza sobie elektryczny skuter albo wózek przeznaczony dla osoby niepełnosprawnej i nim jeździ. We Włoszech na rivierze Portofino w sezonie letnim wprowadzono w tym roku szereg nowych restrykcji. Zakazano chodzenia boso i w strojach kąpielowych poza plażą. Zakazano spożywania alkoholu w przestrzeni publicznej, siadania na murkach albo organizowania pikników. Kto ten zakaz złamie, podlega karze od dwudziestu pięciu <laughs> euro do pięciuset euro, ale najciekawsze jest tłumaczenie, czym władze Portofino motywują takie nowe zakazy. Otóż tym, że celem regulacji jest ochrona estetyki i dziedzictwa miasta, a także zapewnienie mieszkańcom spokoju w szczycie sezonu turystycznego. Także co ma do, co ma spokój miasta albo ochrona estetyki do tego, żeby, żeby nie można było z hotelu przejść w kostiumie kąpielowym na plażę? Nie wiadomo, ale widocznie tak jest. No i chwalą się autorzy tych przepisów z Portofino, że już inne włoskie kurorty, w tym Wenecja i Rzym, też chcą takie przepisy wprowadzić. Bardzo ciekawe. Tu mamy teraz coś fenomenalnego. Dyrektowy, dyrektywę glebową tak zwaną, dyrektywa C O M dwa tysiące dwadzieścia trzy łamane na czterysta szesnaście, tak się to nazywa. I dyrektywa, która ma na celu zharmonizowanie działań na terenie Unii Europejskiej w zakresie ochrony zdrowia gleb. <laughs> Co to jest gleba? No to gleba to jest ta ziemia, po której chodzimy. I teraz chodzi oczywiście o nasze zdrowie i odporność gleb. I tutaj dyrektywa właśnie o tym skomplikowanym numerze, który Państwu przed chwilą zacytowałem, nakazuje państwom członkowskim monitorowanie i ocenę stanu gleby, zrównoważonego zarządzania glebą. <laughs> Co to jest zrównoważone zarządzanie glebą? Jak Państwo wiecie, to mi piszcie, może, bo ja nie wiem, ale może Państwo wiecie. I yy, będzie to też ten, ta dyrektywa będzie zakładać obowiązkową politykę państwa w sprawie tak zwanych miejsc zanieczyszczonych. Co to są miejsca zanieczyszczone? Też nie wiadomo, ale się, ale się dowiemy. I natomiast czytam tutaj uzasadnienie. Państwa członkowskie przy wsparciu Komisji Europejskiej będą monitorować i oceniać stan wszystkich gleb na swoim terytorium. Wszystkich gleb, czyli co do mnie do ogródka też wejdą, żeby mi glebę zbadać. <clears throat> System monitoringu i oceny gleb pozwoli zapewnić odpowiednie wsparcie w zapobieganiu degradacji gleby i walce z nią. No proszę. No proszę. Także tym się w Polsce będzie zajmować Ministerstwo Klimatu i Środowiska. O Jezus Mario, już się boję.
Tymczasem Ministerstwo Zdrowia mierzy się z nietypową akcją ustawodawczą, mianowicie wpłynęła do niego petycja. Petycja dotycząca wprowadzenia ustawy, która zakazuje sprzedaży alkoholu i papierosów osobom po sześćdziesiątym roku życia, a nawet zakaz ich spożywania, czyli nie wiem, jak można spożywać papierosy, ale zapewne chodziło o spożywanie alkoholu. Resort Zdrowia tłumaczy, że to jest, to jest inicjatywa oddolna, obywatelska i czegoś takiego nie ma. No to jest coś tak bez sensu, że nawet Ministerstwo Zdrowia na to nie wpadło, ale ciekawe jest, bo ja przejrzałem tą petycję i patrzcie Państwo, co tutaj jest. Zakaz sprzedaży alkoholu i wyrobów tytoniowych osobom o sześćdziesiąt, w wieku lat sześćdziesięciu lub starszym. Zakaz spożywania y, alkoholu i palenia papierosów dla tych osób, a nawet przebywania w pobliżu osób używających tych substancji. Zakaz, y, zakaz dla chorych i tych, które popełniły czyn zabroniony pod wpływem alkoholu, prawda? To znaczy, jeżeli na przykład ja pod wpływem alkoholu naubliżam prezydentowi, to dojdą do wniosku, że trzeba mi zakazać picia alkoholu, ale jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób autorzy tej, tej <clears throat> petycji chcieliby ten zakaz wprowadzić w życie, no bo dajmy na to, że mój ojciec, który ma już siedemdziesiąt lat prawie, wpadłby na pomysł, że chce się napić alkoholu, wina, na przykład dobrego wina, tam gruzińskiego, czy włoskiego, czy jakiegoś innego, i nie może iść do sklepu, <laughs> bo sklep jest zobowiązany, żeby mu nie sprzedawać. No to co wtedy robi ojciec? Wysyła mnie, żebym ja mu kupił takie wino i wtedy ja idę, kupuję, mnie nie obowiązuje ten zakaz, nie mam jeszcze sześćdziesięciu lat, w związku z czym, w związku z czym yy, wracam i przynoszę takie wino. No i pytanie, co wtedy <laughs> zrobią, w jaki sposób będą to kontrolować. Także idiotyzm goni idiotyzm, bo głupota jest to rzecz, która jest immanentną cechą ustroju socjalistycznego. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.
Trzecia część kultowej książki dostępna na capital book kropka p l.